I znowu piękny, słoneczny, chmurzysty dzień. Chmurki są piękne. Co przyniosą? Ale fajnie, bo z tej strony są takie ciemne. Tak jest ich dużo. A z drugiej strony, <laughs> a z drugiej strony nie ma chmurek. Świeci słońce. Znowu przechodzę przez cmentarz i idę do Schönbrunnu. No proszę. Czy nie jest tu pięknie? Spokojnie i cicho. A tutaj chmury. Chmury jak góry. I co przyniosą? Zobaczymy. Ale my się chmurek nie boimy, bo my wszyscy mamy odwagę z góry. Moc i siła pochodzi z góry, od naszego Stwórcy, bo jesteśmy dziećmi Bożymi. I niczego się na ziemi i na świecie nie boimy. <clears throat> No to idę dalej.